Pomada Reuzel Red, czyli popularnie zwana czerwoną świnią. Jest to bodajże pierwsza wodna pomada marki Reuzel. Jak to się stało, że do tej pory nie przetestowałem tego produktu, mimo że kilkukrotnie miałem ją u siebie? Sam nie wiem. Przetestowałem już chyba wszystko, co do tej pory wyszło spod marki Reuzel. Natomiast tego produktu nie testowałem, nie recenzowałem. Bardzo często wymienialiście go w komentarzach pod moimi filmami. Kiedy w końcu zrecenzujesz czerwoną świnię, kiedy w końcu Reuzel Red. No więc stwierdziłem, że czas nadrobić zaległości i dzisiaj opowiemy sobie o czerwonej świni. Nie przedłużając, lecimy.
Reuzel Red występuje w metalowej puszce w kolorze czerwonym. Nadrukowany wzór ma sprawić, że pucha jest ubrudzona. Znajduje się tu też charakterystyczny ornament oraz logo marki, czyli świnia. Wszystko bardzo ładnie, szczegółowo wykonane. Puchy Reuzla są chyba jednymi z najbardziej rozpoznawalnych na rynku. Dostępne pojemności to trzydzieści pięć, sto trzynaście gramów i tak zwany barber size, czyli trzysta czterdzieści gramów. Z tyłu znajdziemy etykietę z pełnymi danymi produktu. Czerwona świnia ma typową dla ortodoksyjnych pomad wodnych żelową konsystencję. Przypomina gęstą i zbitą galaretkę. Z puchy wybiera się dość łatwo, a w dłoniach rozciera, rozciera z wyczuwalnym oporem. Jest też klejąca. Zapach czerwonej świni to przyjemna i delikatna kokosowa woń, którą osobiście lubię. Nie jest tak sztuczna, co ta znana mi z Uppercut Deluxe Pomade. Zapach kokosa potrafi przypomnieć o sobie w ciągu dnia, gdy energicznie ruszymy głową. Co do składu, tutaj przez lata niewiele się zmieniło. Nie ma w środku nic szczególnie ciekawego, co by było e, warto szerzej opisać. Typowy wodniak i już. W czasach, kiedy powstała ta pomada, producenci nie wsadzali do środka jeszcze zbyt wiele naturalnych składników czy ekstraktów pielęgnujących włosy. Reuzel Red na włosy aplikuje się bardzo dobrze. E, mimo że pomada po roztarciu jest klejąca, to wjeżdża we włosy bardzo gładko i jest jakby wręcz śliska. W początkowej fazie włosu, włosy można stylizować ręką czy grzebieniem. Po tym jak pomada wyschnie, tworzy na włosach lekką skorupę i skleja włosy w pasma, ale nie jakoś wyjątkowo mocno. Produkt zapewnia lekki do średniego chwyt i nadaje dosyć wysoki połysk. Jeśli chcemy podrasować chwyt, polecam aplikować pomadę na włosy wilgotne lub w ciągu dnia przeczesać fryzurę wilgotnym grzebieniem. Idealna pomada do klasycznych fryzur i mieszania z innymi produktami marki Reuzel. W moim przypadku przy obecnie dłuższych niż zawsze włosach fryzura szybko się rozpadła i nie wyglądała zbyt ciekawie. Do tego nie jestem już od dłuższego czasu fanem wysokiego połysku, więc miałem wrażenie, że moje włosy wyglądają po prostu nieświeżo.
Co do ceny, mała puszka pomady kosztuje dwadzieścia parę złotych, a duża coś ponad pięćdziesiąt. Podsumowując, gdybym recenzował pomadę Reuzel Red zaraz po tym, jak pojawiła się na rynku, czyli kopę lat temu, pewnie oceniłbym ją nie najgorzej. Ma fajny wygląd, bardzo przyjemny zapach, jest łatwa w aplikacji i tak dalej. Czasy jednak się zmieniają, technologia idzie do przodu, a ortodoksyjne pomady wodne, no nie oszukujmy się, trochę odchodzą do lamusa. Teraz w modzie są wodne anortodoksy, a wraz z rozwojem barberingu i modą na produkty matowe oraz nowoczesne fryzury, pomady z połyskiem musiały ustąpić im miejsca. Na pewno znajdą się nadal amatorzy klasycznych i ciasnych zaczesek oraz wykończenia z połyskiem. W obecnym momencie jednak Reuzel Red nie oferuje nic szczególnie przełomowego, a jego czas świetności przeminął. Marka Reuzel jest nadal mocno rozpoznawalna i pewnie jeszcze długo będzie obecna w domach fanów świni, salonach damsko-męskich czy tak zwanych pseudobarberach. Aczkolwiek wraz ze zmianą polityki marki i szerszą dostępnością produktów na przykład w drogeriach czy empikach, pomady wydaje mi się, że znikną z większości barbershopów, które stawiają raczej na unikatowość swojej oferty i pomady dostosowane do nowoczesnych wymagań klienta. Gdyby jednak zdarzyło się, że ktoś z Was jeszcze nie miał styczności z marką Reuzel lub, lub czerwoną świnią, bądź po prostu zaczyna swoją przygodę z pomadami, warto zacząć od produktów ze świnią w logo, bo są po prostu kultowe i według mnie każdy powinien je znać, zanim wejdzie dalej w pomadowy świat. A Ty co sądzisz o pomadach Reuzla? Masz swoją ulubioną? Używasz ich na co dzień? Daj znać w komentarzu. Dzisiaj w takim troszeczkę telegraficznym skrócie, ale mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapki w górę, zasubskrybujcie kanał, aby być na bieżąco ze wszystkimi nowymi produkcjami. No i co? Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!